Wiadomość PW.
Jaki nick?
Hopeless.
Hopeless.
Hopeless, po co ci kanał VIP?
Nie wiem, do bota muzycznego lub też do innych rzeczy.
To na dole masz strefę VIP. Kanał wolny, wszystkie kanały są wolne.
No wiem, ale po co ci kanał VIP, lol? Nie możesz mieć kanału prywatnego?
Nie wiem, no moim zdaniem kanał VIP jest o wiele lepszy.
No nie wiem.
Bloody, patrz, przeczytaj sobie.
No bo przecież sama nazwa VIP no, mówi za siebie.
Ej! Weź mi daj tego rangę TIAT, bo muszę coś napisać Bloody'emu.
No ale...
Szybko.
Co nie ma rangi pies?
Czemu same rangi TIAT się wygasają, albo nie wiem, ktoś zabiera?
Bo ktoś...
What the fuck?
No bo mi przed chwilą zabrali rangę i mi nie chcą oddać.
No.
Więc może dać jak coś.
Ale jaja. Bo Blood, ta Blood
Co mówisz?
zabiera rangę.
Ej, graj, ja we wrześniu mógłbym z tobą się złożyć.
Ale ja tylko chcę coś napisać.
Buddy was moved out of your channel.
Ej. Weź mi daj rangę, graj. Okej? Tą TIAT. Bo chcę mu coś napisać. A nie mogę teraz w tym momencie, bo nie posiadam pozwoleń.
Dobra.
Dobra?
Dobra, poczekaj po kolei, bo ja teraz mam tutaj zamęt, lol.
Buddy joined your channel.
Ej, no, Ready, ogarnij Ready'ego, kurwę.
Czemu?
No przenosi mnie tam, kurwa.
Buddy left your channel.
O, przeczytajcie sobie. Kto znieważa inną osobę w jej obecności albo choćby pod jej nieobecność lub publicznie lub w
Chuj jebany.
Buddy joined your channel.
zamiarze, aby zniewaga do osoby tej dotarła, podlega grzywnie albo karze ograniczenia wolności.
Buddy was moved out of your channel.
Ej, no to jaką robimy gildię?
Uważaj, Bloody.
Jaką robimy gildię?
Bloody, uważaj.
Ej.
Nie wiem.
To jaką chcesz? Ej, wzięli tam Prokoksa teraz, tam Prokoksa wzięli.
No ty jesteś taki
<laughs> Tam wzięli.
Hopeless, ale kanał VIP, no dobra, kanał VIP, ale...
Buddy was moved to your channel.
Kanał VIP to jest dla takich ludzi, gdzie masz więcej ekipy, nie?
No to nie, no przecież mówię, no o, to kanał na pół.